W prawach natury nie ma nic niemożliwego, za wyjątkiem tego, co twój umysł uzna za niemożliwe. John Searle. Witajcie. Rozwój nauki i odkrycia najwybitniejszych umysłów ludzkości nie zawsze spotykają się ze zrozumieniem i wsparciem ze strony władzy, poszczególnych polityków i międzynarodowych korporacji. Zmiany mogłyby doprowadzić do utraty ich wpływów i wywołać krach finansowy. Dlatego jeżeli odkrycie, teoria lub wynalazek nie jest na rękę monopolistom, to w najlepszym przypadku naukowiec nie otrzymuje patentu i zostaje pozbawiony zasłużonego uznania. A w najgorszym może trafić do więzienia, stać się ofiarą nagonki w środkach masowego przekazu oraz w kręgach naukowych, a także zostać ofiarą fizycznego zniszczenia. Dzisiejsze wideo dotyczyć będzie wybitnych naukowców i wynalazców z różnych dziedzin nauki, którzy za swoje przekonania i odkrycia musieli zapłacić najwyższą cenę. Liczę na waszą pomoc w rozpowszechnianiu tego materiału. Znany pisarz i socjolog Kurt Vonnegut. Wszyscy jesteśmy uzależnieni od paliwa i znajdujemy się na granicy ubóstwa. Zgaśnie światło, nadejdzie chłód i spustoszenie. Oczywiste jest, że energetyka oparta na węglowodorach już się wyczerpała. Światowe zużycie energii do dwa tysiące pięćdziesiątego roku według prognoz wielu wybitnych naukowców osiągnie równowartość około dwudziestu pięciu miliardów ton ropy, co doprowadzi ludzkość do katastrofy. Tymczasem dla większości z nas reaktor zimnej fuzji kojarzy się jako coś związane z technologią odległej przyszłości. Obecnie działające modele są całkowicie bezpieczne dla środowiska i człowieka. Chodzi tutaj o reaktor atomowy w miniaturze, który można zobaczyć nie tylko w fantastycznym laboratorium Tony'ego Starka. Pracują nad nimi naukowcy akademiccy, a także zwykli amatorzy w swoich garażach i kuchniach. Pomimo niskich kosztów i ekologiczności takiej energii nie może być mowy o przemysłowych rozwiązaniach. Jednym z entuzjastów, który próbował dać ludzkości tanią energię dzięki reaktorowi zimnej fuzji, był Eugene Mallove. Szanowany amerykański inżynier, naukowiec i założyciel niekomercyjnej fundacji New Energy Foundation. W swojej książce Fire from Ice szczegółowo opisał odtworzony przez niego eksperyment Fleischmanna i Ponsa uzyskania energii zimnej fuzji na biurku. Mallove przygotował i wysłał do Białego Domu na nazwisko Billa Clintona memorandum o zimnej fuzji. W listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku otrzymał z Białego Domu krótką, lakoniczną odpowiedź. W maju dwa tysiące czwartego roku Eugene Mallove został zamordowany na podjeździe swojego domu w Norwich w stanie Connecticut.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku podczas programu telewizyjnego sześćdziesiąt minut wynalazca Steve Ryan z miasta Auckland w Nowej Zelandii zademonstrował motocykl, który pracował nie na benzynie, a na zwykłej wodzie. Skonstruowanie silnika zajęło mu osiem lat. Podczas wywiadu mężczyzna powiedział, że udało mu się osiągnąć sukces tylko dlatego, że nie posiada ani formalnego wykształcenia, ani naukowych stopni. Otwarte spojrzenie pozwoliło mu znaleźć rozwiązanie, na które nie wpadł żaden z wynalazców posiadających solidne wykształcenie w tej dziedzinie. Po zareklamowaniu w programie telewizyjnym swojego niezwykłego motocykla mężczyzna otworzył firmę Ryan Biosfuel. Otrzymał patent i lada moment miała ruszyć produkcja. Jednak Ryan nieoczekiwanie oświadczył publicznie, że zamyka swoją firmę z powodów politycznych i gospodarczych i postanowił definitywnie wycofać się z działalności w tej branży. Choć mężczyzna został pozbawiony szansy na zrealizowanie swoich marzeń, to przynajmniej uniknął smutnego losu genialnego wynalazcy Stanleya Meyera, który zabrał ze sobą do grobu sekret wodorowej komórki po wypiciu w restauracji soku żurawinowego. Kilkadziesiąt lat temu nowosybirski fizyk jądrowy Lew Maksimow przedstawił rewolucyjny projekt, który mógłby uchronić Rosję przed nadciągającym kryzysem i na długo zapewnić jej wiodącą pozycję w światowym rankingu energetycznym. Maksimow zaproponował, aby tradycyjne paliwa w elektrowniach jądrowych zmodernizować i wymienić na podziemne elektrownie torowe. Wykorzystanie bezpiecznego toru zamiast uranu wyeliminuje niebezpieczeństwo skażenia radioaktywnego w przypadku ewentualnych awarii reaktorów i ataków terrorystycznych. Jednocześnie takie rozwiązanie rozwiązuje globalny ekologiczny problem – utylizację wypalonego paliwa jądrowego. Torowy reaktor zasilany paliwem jądrowym z ogniwami paliwowymi o zupełnie nowej konstrukcji jest w stanie pracować do pięćdziesięciu lat bez przeładowania, podczas gdy paliwo uranowe zanieczyszcza planetę nuklearnymi odpadami co półtora-dwa lata. Za udział w rozwoju amerykańskiej energetyki Maksimowi jako posiadaczowi patentu resort energetyki U S A proponował miliony. Zgodnie z porozumieniem Gore-Czernomyrdin wszystkie zapasy uranu do pięciuset ton niezbędne do uruchomienia reaktorów torowych do dwa tysiące trzynastego roku miały zostać przekazane U S A. Transakcja została oszacowana na dwanaście miliardów dolarów, podczas gdy prawdziwa wartość tej strategicznej rezerwy kraju wynosiła osiem trylionów. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku został przeprowadzony drugi zamach na życie Lwa Maksimowa. Uratował go tylko brak profesjonalizmu napastników. Jednak mniej szczęścia mieli wszyscy fizycy współpracujący z Maksimowem. Każdy z nich zginął w niewyjaśnionych okolicznościach.
Jeśli chodzi o władzę absolutną, taki drobiazg jak ludzkie życie okazuje się nie mieć znaczenia. Tania energia to tylko jedna z wielu ogromnych sfer wpływu. Ciało pięćdziesięciosiedmioletniego znanego biofizyka, laureata Nagrody Laskera za fundamentalne badania medyczne Dona Wileya, zostało znalezione w rzece Mississippi w grudniu dwa tysiące pierwszego roku. Policjanci z Arkansas i Tennessee jednomyślnie stwierdzili, że było to zabójstwo. Agenci F B I stwierdzili natomiast, że był to nieszczęśliwy wypadek, a denat spadł z mostu. Jednakże nie wyjaśnili, jakim cudem mogłoby się to stać, skoro most posiada dwumetrowe ogrodzenie. Doktor Wiley był jednym z wiodących światowych ekspertów, którzy zajmowali się badaniami nad wąglikiem, ebolą czy wirusem AIDS. Wiadomo także, że w wysyłanych dwa miesiące wcześniej do U S A listach znajdowały się zarodniki wąglika, które doprowadziły do śmierci czterech osób. Doktor Wiley był jedną z nielicznych osób, której mogło udać się dowiedzieć, kto prawdopodobnie był ich nadawcą. Tymczasem winni śmierci tych czterech osób obwinili o to trzech Pakistańczyków, jakoby był to zaplanowany przez nich atak terrorystyczny. Nikt nie jest w stanie udowodnić, że nie były to zwykłe zbiegi okoliczności, ale faktem jest, że w grudniu dwa tysiące pierwszego roku w niewyjaśnionych okolicznościach zginęło sześciu znanych genetyków i mikrobiologów. Powszechne, ponad stuletnie wyobrażenie o onkologii jako patologii natury genetycznej związanej z anomalią podziału komórek odważył się poddać w wątpliwość dziecięcy onkolog z Włoch Tullio Simoncini. Antybiotyki i chemioterapia niszczące układ odpornościowy przyczyniają się do śmierci milionów ludzi. Zdaniem mężczyzny, gdy układ odpornościowy jest osłabiony, organizm atakuje kolonia grzybów Candida. Z roku na rok coraz więcej ludzi ma nowotwór. Trudno jest uwierzyć w zbieg okoliczności, tym bardziej, że oficjalne statystyki W H O podają, że w ciągu najbliższych lat nastąpi wzrost śmiertelności. U wielu pacjentów Simoncini zauważono znaczącą poprawę i zmniejszenie się kolonii komórek po, sto-, po zastosowaniu pięciu seansów przemywania guza wodorowęglanem sodu, czyli zwykłą oczyszczoną sodą. Zostało to udokumentowane, a w internecie dostępne są filmy na ten temat. Pod nadzorem lekarza u pacjentów z nowotworami mózgu, prostaty i piersi stan pacjentów poprawił się po zaaplikowanych zastrzykach z sody i regularnemu czyszczeniu krwi z produktów rozpadu guza. Nie trudno przewidzieć, jaka była reakcja mediów i społeczności naukowej, kiedy doktor Simoncini poddawał w wątpliwość skuteczność tradycyjnej chemioterapii i radioterapii. W dwa tysiące szóstym roku pozbawiono go prawa do wykonywania zawodu lekarza. System po raz kolejny rozprawił się z tym, który dbał nie o swój portfel, a o życie człowieka. W dwa tysiące osiemnastym roku lekarz został skazany na pięć lat i sześć miesięcy więzienia za umyślne spowodowanie śmierci z powodu nienależytego wykonywania swoich obowiązków.
Te i jeszcze wiele innych dziwnych, niewytłumaczalnych i przedwczesnych śmierci oraz prześladowań wybitnych umysłów są tak do siebie podobne, że trudno mówić tutaj o zbiegu okoliczności. Już w szkolnej ławce zdobywamy tylko tę wiedzę, która odpowiada planom rządzących i innym, wzbogacającym się na naszej niewiedzy, a ci, którzy nakręcają tę machinę, mają nadzieję, że przez następne dziesięciolecia nic w tej kwestii nie zmieni się, a ludzie ciągle będą wierzyć w to samo. Pasożytując na planecie, prędzej czy później będą musieli ponieść związane z tym konsekwencje. Miejmy nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej. Czy szare jednostki mogą przyspieszyć ten proces? Tak, jeśli będziemy z rezerwą odnosić się do dostarczanych nam oficjalnych informacji i połączymy siły w poszukiwaniu prawdy. Dlatego koniecznie podzielcie się tym materiałem ze znajomymi. Dziękuję za lajki i komentarze. Do usłyszenia.